Siemanko, z tej strony Łukasz, zapraszam Cię do kolejnego odcinka Anatomii w praktyce. Dzisiaj przed nami kolejny praktyczny odcinek bólu w klatce piersiowej. Zapraszam Cię serdecznie. Pokrótce w tym filmiku anatomia przejdziemy sobie przez pewne formy autoterapii mięśni pleców, mięśni klatki piersiowej i zadamy sobie pytanie, co dalej, gdy boli, gdy wykonujemy te ćwiczenia i w dalszym ciągu występują dolegliwości. Pamiętaj, że zajmiemy się tutaj tylko tymi tkankami miękkimi, więc przede wszystkim myślę pod względem struktur mięśniowych. Jeżeli chcesz, zobacz odcinek siedemnasty. Tam wytłumaczyłem pewne powiązania, pewne dysfunkcje, choroby, z którymi możemy się niestety borykać. W sytuacji, kiedy wykonujesz te ćwiczenia, w dalszym ciągu występuje problem, nic nie zastąpi konsultacji, diagnostyki, z czym walczysz, tak? Więc tutaj zwracam uwagę na to, żebyś jednak zwrócił uwagę na dobrą diagnostykę. Ryciny, które zobaczysz w tym filmiku, przede wszystkim pochodzą z Netera, więc bardzo polecam. No i zaczynamy naszą teorię. E, tutaj w miejscu, jeżeli chodzi o kwestię klatki piersiowej, zauważysz dwanaście kręgów. Wszystkie kręgi połączone są z żebrami. Między tymi wszystkimi strukturami występują powiązania, silne powiązania mięśniowe i więzadłowe. No i żebra przechodzą do przodu za pomocą chrząstek, są przymocowane do naszego mostka. Zwróć uwagę, że nasz mostek, nasze żebra są wyłożone dużą ilością mięśni. Mięśni jest kilka warstw, między tym wszystkim występują błony, jeszcze tak zwane powięzia. Tych struktur jest bardzo, bardzo dużo, tak? Więc pytanie później, analizując poprzednie odcinki, analizując odcinek siedemnasty, czy nasze problemy występujące <clears throat> w klatce piersiowej wynikają faktycznie z klatki piersiowej, czy może bardziej z rejonu brzucha, bardziej z rejonu odcinka szyjnego. Jeżeli wykonujesz ćwiczenia, w dalszym ciągu jest problem, w dalszym ciągu nie masz żadnej zmiany dolegliwości, przypuszczalnie to nie jest układ mięśniowy, tak? Więc tak jak powiedzieliśmy, zwróć uwagę na dobrą diagnostykę, nie trać czasu i nic niestety, niestety nie zastąpi konsultacji z dobrym osteopatą, z dobrym fizjoterapeutą, takiej konsultacji na żywo, tak? W cztery oczy. Bardzo silne powiązania mięśniowe z tyłu w naszych plecach. Zwróć uwagę, że nasze mięśnie w okolicy między łopatkami powiązane są również z naszą, z naszą potylicą, ale również idą w dół w kierunku odcinka lędźwiowego. Więc również może być tak, że Twoje bóle występujące między łopatkami, w okolicy łopatki nie są związane z tym rejonem, ale są związane z rejonem dolnym, tak? Czyli odcinkiem na przykład lędźwiowym, który powoduje dolegliwości do klatki piersiowej, ponieważ ona może być słabsza w Twoim organizmie. Więc jeszcze raz dobra konsultacja. Tutaj jeszcze raz zwróć uwagę, bardzo dużo powiązań tych krótkich mięśni. Między każdą wystającą częścią Twojego kręgosłupa występuje dużo powiązań mięśniowych, więzadłowych. Tych struktur jest bardzo, bardzo dużo. Więc jeżeli chcesz, przeanalizuj to, wrzuć sobie rycinę.
No i zobacz, że jest tego naprawdę dość dużo. Między każdymi żebrami występują mięśnie, tak zwane międzyżebrowe, i między tymi mięśniami występują tętnice, żyły i nerwy, tak zwane międzyżebrowe. Bardzo często jakiekolwiek dolegliwości w okolicy klatki piersiowej, w okolicy naszego kręgosłupa e, związane są z tak zwaną dyskopatią, tak? I mamy takie bóle występujące w okolicy, na przykład w okolicy naszych żeber. E, w takim przypadku, na przykład w takim przypadku, tylko i wyłącznie podejście mięśniowe nie do końca zda, zda egzamin, tak? W dalszym ciągu może mieć dolegliwości. Nie zapominaj o tym, że mamy w klatce piersiowej bardzo ważne struktury jak płuco i serca, troszeczkę wyżej mamy tarczycę. Nie zapominaj o dolnych segmentach, czyli nasza wątroba, nasz żołądek, które bardzo często w przypadkach problemów e, imitują bóle, dają tak zwane bóle rzutowane właśnie w okolicy klatki piersiowej, w okolicy między łopatkami. Mm, więc widzisz, że jest tego naprawdę dość dużo. Co potrzebujesz do autoterapii? Malutka piłeczka i bardzo często przydaje się tak zwane duoball, czyli ta podwójna piłeczka. E, za chwilkę sobie to wytłumaczymy, w jakim celu będziemy to używać. Rolowanie między łopatkami, moją piłeczkę, to jest styropianowa, twarda piłeczka, możesz używać kauczuków do psów, e, coś co jest mniej więcej osiem do dziesięciu centymetrów średnica, coś co jest twarde przede wszystkim. Kładę sobie tą piłeczkę między naszymi łopatkami, no i leżę. Mój cel to przede wszystkim rozluźnienie mięśni. Czasami to potrwa minutę, czasami dwie. To, co chcesz uzyskać, to przede wszystkim zmniejszenie się bólu, zmniejszenie się dolegliwości, tak? Czyli jeżeli położysz sobie piłeczkę między łopatkami, czujesz dużą tkliwość, czujesz duży ból, docelowo masz poczuć ulgę. Więc tak jak powiedzieliśmy, zegarek w ręce, minuta, dwie bardzo często pomaga, ale najważniejsza jest zmiana, tak? Jeżeli czujesz duży ból, to ma się delikatnie, delikatnie rozluźnić. Piłeczkę kładziesz przede wszystkim tutaj po jednej stronie kręgosłupa. Jeżeli chcesz troszeczkę niżej, szukasz tych struktur, tych napięć w tym rejonie. Jeżeli masz tak zwanego właśnie tego duobola, czyli te dwie piłeczki połączone z sobą, możesz położyć je od razu z jednej strony jedna piłeczka, z drugiej strony druga piłeczka. Szukasz restrykcji, jeżeli czujesz dolegliwość, zostajesz w tej pozycji. <clears throat> Musimy nasze mięśnie troszeczkę sobie rozluźnić, więc po prostu wyciągasz rękę do przodu, łapiesz powyżej łokcia, twoja łopatka ślizga się do przodu i rozciągasz tę strukturę, mobilizujesz tę strukturę przed chwilką rolowane. Musimy zwrócić uwagę na klatkę piersiową, na te struktury występujące z przodu, więc analogicznie kładę sobie piłeczkę, Znowu szukam pewnej restrykcji. Jeżeli chcesz, poprzesuwaj się w prawo, w lewo, do góry, w dół. Poszukaj miejsca, które jest tkliwe. Twoja piłeczka ma się wtopić tutaj w rejon klatki piersiowej. Uważajmy na rejon sutków. Panie tak samo zwracajcie uwagę na większy biust, żeby nie drażnić tutaj gruczołu sutkowego, żeby nie doszło do jakichś tam ewentualnych problemów. I znowu analogicznie to, co Cię interesuje, to jest przede wszystkim tutaj ten rejon w okolicy mostka, w okolicy obojczyka, tutaj w tym miejscu połóż sobie piłeczkę, no i poszukaj jakiegoś miejsca, do jakiejś dolegliwości, delikatnego bólu. No i tak powiedzieliśmy, minutę, dwie, to się powinno delikatnie rozluźniać. Później naszą klatkę piersiową musimy sobie delikatnie rozciągnąć. Zwróć uwagę, mój łokieć jest na wysokości barków, moja ręka idzie delikatnie do tyłu, no i szukam znowu napięcia z lewej strony, w tym przypadku klatki piersiowej. Coś tam poczujecie. Wszystko znowu zależne jest od tego, jakie mamy napięcia w tym miejscu. Czasami poczujemy rozciąganie szybciej, czasami wolniej, ale zwróć uwagę, żeby Twoja ręka była na wysokości, Twój łokieć na wysokości barków, żeby to nie było e, jakoś tak, nie wiem, za bardzo w dół, tak? Albo za bardzo do góry. Mm. <clears throat> Zwróć na to uwagę. E, I druga alternatywa w kwestii rozciągania klatki piersiowej. Mm, powoli opadasz. Tutaj bardzo często czujemy duże napięcia, duże rozciąganie w okolicy klatki piersiowej. E, bardzo fajne ćwiczenie. No i ćwiczenie ostatnie, to jest takie fajne ćwiczenie też odnośnie wieczorów, takich e, wieczornych, tak, pór. Kładziesz się na plecach, wałek między, e, leżysz na wałku między łopatkami wzdłuż kręgosłupa. Zwróć uwagę, żeby Twój wałek był ułożony od kości krzyżowej do Twojej czaszki. No i tylko leżysz. Twoje ręce, tak jak widzieliśmy tutaj, opadają na boki, Twoja klatka fajnie się otwiera. Bardzo fajne ćwiczenie, bardzo fajna pozycja do odpoczynku. Więc również bardzo polecam, tak żeby sobie się położyć po całym dniu, poddychać i rozluźnić klatkę piersiową, ponieważ mamy duże tendencje do zamykania klatki piersiowej w ciągu dnia, więc myślę, że będzie bardzo często ta pozycja bardzo komfortowa, taka zbawienna. Co dalej, gdy boli? Jeżeli masz problemy, tak jak powiedzieliśmy, mamy w klatce piersiowej takie struktury jak serce, jak płuca, jak tarczyca, jak narządy wewnętrzne, które mają wpływ na klatkę piersiową, czyli żołądek, wątroba, struktury układu pokarmowego. Masz wpływ, znaczy masz takie struktury jak na przykład układ krwionośny, tak, układ żylny, jak system więzadłowy, więc zwróć uwagę, że jest tego dużo. Przede wszystkim jeżeli masz dolegliwości, które wracają, wykonujesz te ćwiczenia w kwestii autoterapii i w dalszym ciągu jest problem, zwróć uwagę na dobrą konsultację, dobrą diagnostykę. Nic nie zastąpi spotkania w cztery oczy, niestety.
E, tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że pomoże. Wykonuj te ćwiczenia, daj sobie chwilkę, żeby porozluźnić tę strukturę. No i daj znać, jak się czujesz. Zapras-, zapraszam do subskrypcji tego kanału, zapraszam do zostawienia lajka, to bardzo motywuje do robienia kolejnych filmików. No i mam nadzieję, że pomoże. Dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!